Kultura organizacyjna to zestaw norm, wartości i zachowań. Każda organizacja ma jakąś kulturę organizacyjną, ale czy ta istniejąca kultura firmy wspiera jej strategię i pozwala wygrywać? Czy ona jest właściwa w kontekście wyzwań, przed którymi stoi nasza organizacja w obecnym otoczeniu rynkowym? To fundamentalne pytanie zadaje sobie dzisiaj bardzo wielu liderów. Dlaczego? Bo dzisiejszy świat to świat fundamentalnej zmiany, który wymaga nie tylko nowych strategii, ale także potencjalnie nowej kultury organizacyjnej. Jest to kluczowe wyzwanie, ponieważ wyszliśmy z czasu pandemii zmęczeni i rozchwiani. Powszechnie obserwujemy zjawiska wypalenia, zmęczenia i spadku motywacji. Wojna w Ukrainie, czy szerzej napięcia geopolityczne tylko pogłębiają te problemy. Ale obowiązkiem każdego menedżera wysokiego szczebla jest grać tak, aby wygrywać w każdych okolicznościach. To nasza misja i nasz obowiązek. W tym kontekście zapraszam Państwa serdecznie na naszą konferencję pod tytułem Kultura organizacyjna jako źródło przewagi konkurencyjnej. Gościem specjalnym konferencji będzie światowej sławy autorytet, profesor Harvard Business School James Heskett. Podzieli się on nie tylko swoimi 30 latami doświadczeń badacza nad kulturą organizacyjną, ale także przedstawi najnowsze wyniki swoich badań i analiz po pandemii i w nowym środowisku pracy, w tym pracy hybrydowej. Jak skorzystasz z udziału? Zrozumiesz, jakie są prawdziwe źródła symptomów, takich jak wypalenie, spadek zaangażowania i utrata motywacji, i będziesz mógł sobie z nimi lepiej radzić. Dowiesz się także, które z tych symptomów odnoszą się do problemów strukturalnych, a które do kulturowych. Sprawdzisz, jak zmiany w środowisku pracy typu praca zdalna i hybrydowa wpływają na kulturę organizacyjną, no i co z tym powinniśmy robić. A musimy wiele rzeczy zmienić tym właśnie w kontekście, w zachowaniu nie tylko pracowników, ale także menedżerów różnych szczebli organizacyjnych.
Odkryjesz potencjał kultury organizacyjnej jako źródła przewagi konkurencyjnej w porównaniu do innych źródeł określających zdolność do wygrywania naszej firmy. Przekonasz się, kto dzisiaj wygrywa, a kto przegrywa z powodu niewłaściwej kultury organizacyjnej. Co więcej, sprawdzisz, jakiej kultury organizacyjnej potrzebuje Twoja firma. Dowiesz się na przykład, kiedy zbyt spójna kultura organizacyjna jest problemem i obniża zdolność organizacji do zmiany i do wygrywania w nowych czasach. Poznasz przykłady światowych, jak i polskich firm odnoszących sukcesy w nowych realiach dzięki zmienionej, lepszej kulturze organizacyjnej. Poznasz także, jakie są największe wyzwania i zadania liderów w budowaniu nowego modelu kultury organizacyjnej. Oraz dowiesz się, jak im sprostać każdego dnia w krótszej, średniej i w dłuższej perspektywie. W naszej ocenie także bardzo dużą wartością udziału będzie możliwość interakcji z profesorem i innymi prelegentami. Będziesz mógł zadać swoje własne pytania profesorowi Heskettowi na specjalnej sesji Q&A. Zapraszam serdecznie do zadawania tych pytań już dzisiaj, a my te pytania zintegrujemy do tej sesji z profesorem. Dodatkowo dowiesz się w specjalnym bloku konferencji, jak wiodące firmy w Polsce w praktyce radzą sobie z trudnymi problemami wypalenia, izolacji, spadku zaangażowania i pomimo trudnych warunków tworzą wysokoenergetyczne i rozwojowe środowisko pracy, dzięki czemu grają i wygrywają. Dla uczestników konferencji mamy także dwa specjalne bonusy. Pierwszy bonus to specjalny audyt kultury organizacyjnej autorstwa profesora Jamesa Hesketta, gdzie mamy 14 wymiarów określających zdolność firmy do budowania przewagi konkurencyjnej wraz z interpretacją tych wyników. A także super specjalny bonus, najnowszą książkę profesora Hesketta, którą w języku polskim wyda iCAN Institute. Wszystkie szczegóły na temat agendy konferencyjnej znajdą Państwo na stronie www. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia.